Było 17 bocianów, zostały tutaj 3. Jest jeden. To chyba są dwa jeszcze. Dwa się pokrywają. Podmokła łąka zalana jest dobre żerowisko dla nich. Szkoda, że nie wiedziałem o tym, ale pojechałem poza Łowicz. Zostały trzy tylko. To jest jeden, tylko mi się wydawało, że dwa pokrywają się, a to jest jeden. Złudzenie takie, że one się obok siebie dwa, to jest jeden, dwa zostały. 17 sztuk. Może tam dalej koło Sibu są gdzieś.